Siemano, siemano, ja jestem Cierpikuu, zapraszam Ciebie do oglądania Hellcase'a. Witam wszystkich na Disco Battle Event. Tu, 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 tu. Tak jest. Jeżeli chciałbyś sobie zatańczyć w naszym Disco Battle Evencie, to skorzystaj z kodu Cierpikuu podczas doładowania. Wpisz sobie kod Cierpikuu przez jedną na końcu, da Ci to 10% do doładowania i 0,70 dolka na otwarcie pierwszej skrzyneczki też dostaniesz. <clears throat> Mamy oczywiście Disco Battle Event, Disco Battle Event, a macie jeszcze tutaj taki Circus Dropland, więc też jest spoko. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, będziemy sobie dzisiaj otwierać tą skrzyneczkę Bit. Otworzymy sobie tą skrzyneczkę Bit. Jest tutaj naprawdę wielki potencjał. Jest tutaj naprawdę wielki potencjał. Tylko pytanie, czy ten potencjał będzie wykorzystany? Ten potencjał wykorzystamy w zasadzie. No jest tutaj pełno, pełno ładnych skinów. <laughs> W sumie tak. Wszystkie noże, jakie tutaj są, przyjmę. Desert Hydrę to dosłownie z pocałowaniem w dupę przyjmę. Lightning Strike'a tym bardziej, którego sobie wypłaciłem ostatnio swoją drogą na Hellcase'ie. Onitaji jak najbardziej. Akibarę jak najbardziej. Shantagos Fire, tego bym nie chciał. Player 2 ładny, ale tego bym nie chciał od tej skrzyni. <laughs> Headshota na pewno bym nie chciał od tej skrzyni. Emerald Dragon. Od bidy mogłoby być Factory New w StatTraku jak najbardziej. Ocean Foam. Ocean Foam. Ja go chcę. Może być od bidy. Hypnotic też może być od bidy. To coś też może być od bidy. To w sumie też. Sunset Storm. Okej, no i tutaj jest... O, tego też nie chcemy. Tego też nie chcemy, a Stained Glass też nie chcemy. I dobra. 600 dolarów jednym kliknięciem. A 10? O, nie stać nas na 10. Dobra. 600 dolarów jednym kliknięciem. Poszło. Poszło 600 dolarków jednym kliknięciem. I uwaga. Ale jest lampa jak skurwysyn, nie? 251. Ojej, ojej. Lampa jak skurwysyn. Dobra, zejdziemy sobie trochę niżej. 5 razy otworzymy. 375 dolarów. No tutaj musi wpaść coś. Daj proszę coś dobrego, daj proszę coś dobrego i jest lipa, jest Jaguar, a ale Jaguar nie jest drogi. 220, 220, dobra, jeszcze raz możemy to kliknąć, jeszcze raz możemy to kliknąć, zobaczymy, co się stanie. I jest znowu lipa, jest znowu lipa. Ej, czemu tak? 207 dolarów, dobra, mamy 400 dolarków tylko, 400 dolarków tylko, dobra, zejdziemy sobie do tej skrzyni Bugi. No tutaj jesteśmy, o, jesteśmy i tutaj też jesteśmy, dobra. 181 kliknięciem, no może tutaj nam wleci kolejny nożyk. Proszę, chciałbym bardzo, please. Nie? No cóż, takie życie, 180 dolarów to nie będzie. O kurwa. Jest 400, prawie 500 dolarów.
I to nam dało prawie 500 dolarów. Więc skoro mamy 500 dolarów, to idziemy sobie na tą skrzynię i klikamy sobie 6 razy. Może nam w końcu wpadnie coś dobrego. Pyk. Proszę. Nie może nam zostać 100 dolarów tylko. No kuźwa mać. Dlaczego? Najlepsza skrzynia, a najgorzej nam daje. 200 dolarów nam tylko zostało. Tylko 200 dolarków. I ja cię kręcę. No dobra. W takim razie bitwa o skrzynię za 206 dolarów. Zrobimy sobie bitwę o skrzynię za 206 dolarów, ale zrobimy sobie to od najtańszych skrzyneczek. Tylko pytanie, których? Które byśmy chcieli? Które byśmy chcieli? Możemy sobie dać parę takich. Na przykład z 10. Już jest 20 dolarków. Dobra, co dalej byśmy chcieli sobie dać? Krakena może nie, Broken Fat. Kilowat Case'a z 10, już mamy 50 dolarów. Co dalej? Co dalej byśmy chcieli sobie dać? O, ten esporcik. Też 10, już mamy 100 dolarów wypełnione. Co jeszcze do tego byśmy sobie dorzucili? Kenis? A dajmy sobie ze 3 Kenisy, ze 3 Jordany, ze 3 Atrixy, Loba ze 3 razy i tego ziomka damy sobie tak, a dobra, i na sam koniec dorzucimy sobie, a nie, możemy jeszcze jednego, dobra, to pyk, 205 dolarów. Dobra, mamy tutaj skrzynek sztuk, nie powiem wam ile, ale dużo, 10, 10, 10 i raz, 2, 3, 4, 5, 15, no to mamy 45 skrzynek na 4 graczy. 45 skrzynek na 4 graczy. Klikamy sobie raz, klikamy sobie dwa, klikamy sobie 3. Uff. Lecimy. Lecimy. Zobaczmy, co tu się stanie. I uwaga, pierwsza skrzynia wystartowała i mamy najmniej. <laughs> I dostaliśmy najmniej. Dobra. Okej, tutaj widzę Dean na razie prowadzi. Dean prowadzi. Też czuję, że ten Dean będzie prowadzić. Czemu cały czas lecą albo te Bizony, albo P19? Co tu jest nie tak? Chciałbym się dowiedzieć. Dobra, znowu bizony. Już lepiej, żeby te bizony dostawać niż te P19. Gdzieś tam na prowadzenie się wysuwać. Dobra, jesteśmy ex aequo z Deanem w zasadzie. No i on już nas wyprzedza znowu. A nie, 11,82. Dobra, o 6 groszy. Nie, 5 groszy, przepraszam, 5 groszy nas wyprzedził. Dobra, na razie te skrzyneczki już przelatują.
Niestety niezbyt ciekawe skrzyneczki te zielone. No ale dobra, może tutaj Kilowatt Case odmieni trochę nasz los. I uwaga, Kilowatt Case'ik i na razie daje nam wygrywać, więc okej. No tutaj daje malutko, daje malutko, ale może da nam coś mocnego, czy nie? O, dało tutaj już dla Jima. Dało dla Jima. O kurde, Dean teraz dostał. Teraz dostał Dean mocno. Bardzo mocno dostał Dean i to mi się już nie podoba. I tutaj jeszcze Willy dostał i znowu Dean dostał dużo. Prawda, jestem niby na drugim miejscu, ale będzie ciężko tutaj nadrobić. Będzie bardzo ciężko tutaj nadrobić. O, jeszcze Black Lotus wleciał na prawo. Oj, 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 spadamy na trzecie miejsce. Spadamy na trzecie miejsce. Ten Glock nas za bardzo nie urządza. Uwaga. Nie wiem, musiałbym tu trafić coś naprawdę dobrego w tej bitwie. Musiałbym trafić coś naprawdę dobrego, żeby tutaj wyjść na prostą. Dobra, tutaj co mamy? Zirki same? Nie, Faded Zebra, Faded Zebra. I uwaga, Faded Zebra znowu. O, chyba ta Faded Zebra już nam za dużo nie zmieni. To będzie leciała raczej sama Faded Zebra. 70. No jestem dalej na trzecim miejscu. Dalej jestem na trzecim miejscu. I szczerze mówiąc, liczę na to, że trafię tutaj dzisiaj coś naprawdę spoko. Trafię dzisiaj coś naprawdę spoko i odrobimy nasze straty. Odrobimy nasze straty, które poczyniliśmy w najlepszej skrzyni tegoże eventu. O. Willy wygrywa. Spadłem na... Nie, dobra, jestem dalej na trzecim miejscu, ale tutaj właśnie Willy dostał jakiegoś skina i on już ma 100 dolarów. No ma 100 dolarów. Ciężko będzie to naprawdę odbić. O kurde, ten trafił teraz. U, 103 dolary. Orange DD Pad. I dobra. Dalej trzecie miejsce. Średnio mi się to podoba. O kurde. 54. No i egzoszkieletony. Egzoszkieletony nam wpadają. No to jest hit. To jest hit. Tutaj same kałachy. Same kałachy lecą. No nie no, musi coś dać dla cierpiczka, no. Na razie tutaj Willy, no 30 dolarów prawie. O, dobra, coś dało dla cierpiczka. Coś dało ciekawszego. Gdzieś tam zaczynamy może gonić? Chyba nie, chyba nie.
Dobra. Ostatnie skrzyneczki, w których można może coś poszaleć. Liczę tutaj naprawdę na dobry drop. Liczę na... O kurde. O kurde, ale im wleciało. No nie, tego już nie wygram. Tego już nie wygram na pewno. O, tutaj to ładnie dało, dobra. 117 dolarków nam dorzuciło. Uuu, tutaj lipa, tutaj lipa. Oddalają się chłopaki ode mnie, oddalają się chłopaki ode mnie. Ile to warte? 132, ten ma 170. Ej, to jest 40 dolarów różnicy. To jest niemożliwe. Według mnie to jest niemożliwe, żebym już ja to wygrał. Naprawdę. 41. Ostatnia skrzyneczka. Orbit. Jezu, dało mi dobrze. Proszę. Wygrałem? Przegrałem. <laughs> Nie. O kurde. Przegrałem to tą ostatnią skrzyneczką, której mogłem nie dawać. Przegrałem to ostatnią skrzyneczką, której mogłem dosłownie nie dawać. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Oh. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. No co, takie rzeczy się zdarzają. Trzymajcie się, papa.